Witam Was serdecznie, Szafa Siluro z tej strony. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować nową serię wędzisk od Vagner Fishing, czyli serię Origin V-Static. Jak sami widzicie, są dostępne dwie wersje, wersja dwieście czterdzieści centymetrów oraz wersja dwieście osiemdziesiąt centymetrów. Obydwa wędziska wyposażone są w bardzo wysokiej jakości przelotki. W przypadku wersji dwieście osiemdziesiąt centymetrów mamy dziewięć przelotek. Wyposażona jest wędka w uchwyt Fuji, e, bardzo mocny. Dodatkowo każda wędka wyposażona jest w uchwyt walki, który pozwala nam naprawdę na porządne zacięcie, również na bardzo mocny siłowy hol. Wersja dwieście czterdzieści centymetrów również, e, charakteryzuje się, e, ciężarem wyrzutu od dwustu do ośmiuset gram i tak naprawdę będzie to idealna wędka do łowienia z dryfu lub też z łodzi stacjonarnie. E, obydwie wędki charakteryzują się piękną paraboliczną akcją i naprawdę sprawiają nam mega przyjemność łowiąc te mniejsze sumy, ale mają mega zapas mocy, jeżeli chodzi o łowienie tych największych sztuk. Podczas ostatniej wyprawy do Włoch testowałem wędzisko dwieście osiemdziesiąt centymetrów. Znakomicie sprawdza się w metodzie podwodnego spławika, e, metodzie naboje, metodzie, e, podwiązki, ale również próbowaliśmy też stawiać na kość. E, Obydwa wędziska są naprawdę dostępne dla każdego wędkarza, charakteryzują się znakomitą jakością. Dodatkowo musicie zwrócić na jedną rzecz uwagę, wybierając wędzisko na suma. Spójrzcie na łączenie tych wędek, jak gruby jest materiał w naszych wędkach. Porównajcie konkurencję. Zobaczycie sami, że w przypadku łowienia sumów nie ma kompromisów. Wędzisko musi być trwałe, mocne i dające nam pewność, że nie stracimy ryby życia. Uważam, że nowa seria Origin V-Static to jest naprawdę strzał w dziesiątkę, osiągalna dla każdego wędkarza. Bardzo serdecznie Wam je polecam. Przetestowane już przez wielu wędkarzy w Europie. Na pewno złowicie na nie przepiękne ryby i tego Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie. Szafa Siluro z nad mojej pięknej rzeki Warty.